Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z haulem, to będzie haul kosmetyczny. Postanowiłam podzielić to na dwa. To będzie haul kosmetyczny i później pojawi się pewnie haul taki z ubraniami, z jakimiś dodatkami, akcesoriami, dlatego że uzbierało się tyle tych rzeczy, że nie chcę tego nagrywać razem, bo ten film trwałby po prostu pół godziny. Jeszcze jak się rozgadam, to, to jeszcze dłużej, dlatego pomyślałam, że podzielę go pierwszy raz na, na dwa i pokażę Wam, co kupiłam. Um, powiem Wam tak, że ja w list- to są w ogóle wszystkie zakupy, które zrobiłam, to są zakupy z listopada. Ja w listopadzie generalnie nie planowałam kupować nic. W ogóle ostatnio stwierdziłam, że ponieważ mam tyle kosmetyków i nie potrzebuję kupować nic więcej, to stwierdziłam, że um, mogę sobie pozwolić na powiedzmy jakąś tam jedną droższą rzecz z kolorówki w miesiącu i to tyle. Ale ponieważ właśnie jakoś tak do połowy miesiąca nic nie kupiłam, to stwierdziłam, że o, dam radę nawet po prostu nic nie kupować z kolorówki i też będzie fajnie i skupię się bardziej na ubraniach, nad, na tym, co mi właśnie potrzeba albo co chcę po prostu nowego na taki sezon jesienno-zimowy, coś ciepłego. I na początku miesiąca udało mi się zrobić zakupy z Clinique'a, ponieważ miałam okazję kupić te rzeczy dużo taniej niż normalnie. Połowę taniej w zasadzie niż, niż ceny sklepowe. Także skusiłam się na kilka rzeczy właśnie z Clinique'a do pielęgnacji. I zacznę może od tego. Mam tutaj taki odżywkę do rzęs, to jest Lash Building Primer, to jest primer z Clinique'a. Ja już go kiedyś miałam w takiej mini wersji, bardzo go lubiłam, ponieważ ja lubię odżywki do rzęs, to stwierdziłam, że kupię sobie ten w takim pełnowymiarowym opakowaniu i, i, i zobaczę, bo wcześniej używałam takiego z Maca, teraz mam jakiś tam z L'Oreala i sprawdzę sobie ten, jak się spisuje, jak tam go pamiętam. Kupiłam też zestaw mm, tych trzech kroków z Clinique'a, z czego najbardziej zależało mi na tym toniku, ponieważ ja go cały czas używam, a to była okazja i stwierdziłam, że taniej go nie kupię po prostu, więc, więc skusiłam się na cały zestaw. Przy okazji będę mogła, mm, tutaj tak jak mówię, jest ten tonik, przy okazji będę mogła sobie wypróbować też, to jest mydło, mydło do mycia buzi w takiej formie żelowej i tu jest jeszcze ten krem taki um, Dramatically Different Moisturizing Lotion. Także tego tu jest piętnaście mililitrów, tego, tego mydła jest trzydzieści, także taka konkretna próbka będę mogła sobie wypróbować. Ale tak jak mówię, najbardziej mi zależało i tak na tym toniku, a cena ta sama, więc stwierdziłam, że przy okazji przetestuję jeszcze te rzeczy. I skusiłam się na coś, nad czym się trochę zastanawiałam. To jest mm, Take the Day Off. Mm, to jest taki, um, nawet nie wiem jak to powiedzieć, bo to jest w takiej stałej konsystencji, ja tego jeszcze nie używałam. To jest produkt do zmywania makijażu, do, do oczyszczania buzi. Tak jak mówię, nie jest w takiej stałej konsystencji. Nie wiem, czy będę potrafiła go używać, ale postanowiłam, że najpierw zużyję te produkty, które mam jeszcze do, do zmywania buzi, jakieś tam małe próbki albo właśnie jakieś tam resztki jakichś produktów z Biodermy, jeszcze mam trochę żelu. Także zużyję to i zacznę używać ten i zobaczymy. Nie był najtańszy, bo nawet po tej promocji chyba kosztował siedemdziesiąt złotych. Także dosyć dużo, to opakowanie też jest dosyć spore. Mam sto dwadzieścia pięć mililitrów. Także nie wiem, no zobaczymy jak się sprawdzi. Ciekawi mnie bardzo ten produkt, bo widziałam na angielskim YouTubie, brytyjskim, że dziewczyny chwaliły ten produkt, także jestem bardzo ciekawa jak się spisze. Także to to. I to by było wszystko z takich rzeczy. Dostałam też w prezencie Tangle Teezer. To jest taka wersja jakby standardowa.
I tak, mam przynajmniej porównanie do tego, który mam z tą owieczką, ten taki zamykany jakby. Także teraz sobie też używam ten, ma bardzo ładne kolory, <laughs> bardzo mi się podoba. Powiem szczerze, że wygląda nawet trochę lepiej niż tamten. Jest większy, o wiele lepiej trzyma się w ręce, bo tamten jest taki mały i często mi wypadał, ten o wiele lepiej się trzyma. Chociaż powiem szczerze, że to włosie jest, jest inne, jakoś tak um, mam wrażenie, że zupełnie inaczej mi się czesze i tym, i tamtym, i tamtym Tangle Teezerem włosy, także nie wiem, ale obydwa są fajne, obydwa bardzo lubię, ale, ale widzę różnicę między nimi, także nie wiem, może Wam nagram jakiś filmik, jakbyście chciały, jakie, jakie widzę różnice w nich, albo jeszcze ewentualnie do normalnej szczotki porównanie. To, to, to. E, kupiłam też farbę z L'Oreala. To jest czterysta kolor brąz. To jest Casting Creme Gloss. Ja tych farb używam cały czas, one są bez amoniaku, one mi się fajnie potem wypłukują i wracam do takiego powiedzmy normalnego mojego koloru włosów, także ja je dlatego bardzo lubię. Skusiłam się też na kilka wosków z Yankee Candle. I tutaj mam takie trzy. Wybrałam November Rain, Honey and Spice i mm, Turquoise Sky. Także, także teraz to będę palić. Zobaczymy. Miałam wcześniej właśnie jakieś tam świeczki, jakieś takie różne rzeczy, ale stwierdziłam, że spróbuję woski. Jeszcze wosków nigdy nie miałam, a ponieważ mam już kominek, no to, to mogę sobie palić teraz co chcę. I tak. Na tym by się skończyły w zasadzie moje zakupy i, i moje zdobycze, powiedzmy, listopadowe. Gdyby nie Szusz i jej filmik o mm, produktach z Isadory, które chyba dostała, nie wiem skądś tam miała. I tak mi się po prostu spodobał ten jakby lip pencil, nie wiem co to było dokładnie, z Isadory, taki, takie to. Y, to jest Twist Up Gloss Stick Moisturizing Lip Filler. Ja mam w kolorze zero jeden Toffee Pop. Um, na początku jak go zobaczyłam, to mówię tak, a, nic specjalnego, ale jak potem zobaczyłam na jednym z filmików, jak miała umalowane nim usta, to po prostu wyglądał pięknie. Tak mi się spodobał ten kolor. On jest taki niby naturalny, ale taki fajny i stwierdziłam, chodziłam koło tego produktu też kilka dni i tak się zastanawiałam. W końcu mnie naszło, mówię, dobra, pójdę, kupię, bo ten produkt kosztował chyba pięćdziesiąt cztery złote, z tego co pamiętam w Douglasie pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Także najtańszy nie jest, nie było też żadnej promocji, ale stwierdziłam, że no muszę go mieć, muszę sobie zrobić jakąś przyjemność po prostu i coś kupić. I jestem bardzo zadowolona, pięknie pachnie. To jest zapach podobny do taki jakby do pomadek Maca, ale bardziej intensywny i taki bardziej słodki, bardziej waniliowy. Jest piękny, po prostu no, jest cudowny. Jeżeli chodzi o kolor, troszkę się zawiodłam, bo myślałam, że będzie taki mm, bardzo nude, taki będzie trochę bardziej kryjący, a może tak. Ale jak nałożymy kilka warstw, jakby to też ładnie wygląda, także cały czas go testuję, ale mm, super produkt naprawdę i ten zapach jest po prostu piękny, także to wszystko wina Szusz, że um, złamałam swoją, swoje postanowienie i nie kupowania nic w listopadzie, ale tak jakby od tego się zaczęło tak naprawdę, bo potem okazało się, że będzie promocja w Rossmannie minus czterdzieści procent pod koniec miesiąca. No i tak jak nic nie planowałam kupować w zasadzie, Znaczy planowałam. Wcześniej, jakiś czas temu stwierdziłam, że kupię sobie podkład Bourjois Healthy Mix, ale właśnie jak będzie na tej promocji w Rossmannie, ponieważ wtedy nie wiedziałam, kiedy będzie ta promocja, to tak wiedziałam, że kiedyś będzie, do tego czasu zużyję trochę podkładów, które mam i, i mówię, no dobra, będzie to sobie kupię trochę taniej. No i tak, była promocja w Rossmannie, ale wcześniej jeszcze była promocja w Superpharmie, która obejmowała e, produkty do włosów, do pielęgnacji włosów. Mm, na podkłady była, na tusze do rzęs, jakoś tak nie na całą kolorówkę, nie na wszystko, tylko na jakieś takie wybrane produkty do i na pielęgnację twarzy chyba, coś takiego. I powiem szczerze, że kupiłam tam najwięcej rzeczy. Tutaj mam zakupy z Superpharmu, to jest po prostu największa torba, ja tam kupiłam po prostu najwięcej rzeczy, ale to dlatego, że mm, po pierwsze ta promocja była wcześniej, kilka dni wcześniej niż w Rossmannie, a po drugie dlatego, że nie wiem um, jak jest w waszych Rossmannach, ale ja zauważyłam, że w tych Rossmannach ym, tusze na przykład do rzęs, jeżeli chcę kupić, one są generalnie wszystkie otwarte, nie są jakoś zabezpieczone specjalnie, nie mają żadnych ani naklejek, ani nic i dlatego ja o wiele bardziej mm, lubię kupować takie rzeczy właśnie w Superpharmie, bo tam te wszystkie tusze są i zaklejone i dodatkowo jest jeszcze tam naklejony taki kod kreskowy, no który mm, sprawia, że po prostu wszyscy nie otwierają tych tuszy i nie sprawdzają po prostu jaki jest, tylko można wziąć taki zapieczętowany i mam jakby pewność, powiedzmy taką, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jest nowy i że jest jeszcze nieużywany. Także dlatego ja wolałam po prostu pójść do Superpharmu. Do tego też były promocje właśnie na inne rzeczy, nie tylko na kolorówkę, jeszcze na pielęgnację, także skusiłam się na kilka rzeczy. Na pierwszy rzut pójdzie zestaw z Avene, to jest zestaw z Cleanance K, to jest taki żel krem eliminujący niedoskonałości skóry tłustej. Do tego jest jeszcze żel oczyszczający mały i maseczka oczyszczająco-złuszczająca, o której słyszałam też kiedyś bardzo dobre opinie, także chętnie wypróbuję. To jest ten krem, którego już tak trochę używam. Um, kilka dni go używałam i nie mogę wydać żadnej opinii w zasadzie, no bo, bo używam go dopiero kilka dni, także, także nie wiem, a to jest krem mm, z kwasami A H i B H. Um, także, także nie wiem, no zobaczymy jak się będzie spisywał, mam nadzieję, że fajnie. Używałam kiedyś mm, tego Effaclar Duo. On był dla mnie trochę delikatny, fajnie oczyszczał to buzię, ale jakoś tak bez żadnych takich jakby spektakularnych zmian. Ja się spodziewałam czegoś więcej, także zobaczymy jak, jak sobie poradzi z moją twarzą ten krem. Zobaczymy. Także ten zestaw i był w dobrej cenie, uważam, bo on normalnie kosztował sześćdziesiąt trzy złote, a ja go kupiłam za trzydzieści siedem siedemdziesiąt dziewięć. Także to to. I tak, nie wiem od czego teraz zacząć. Aha, w ogóle, jeszcze Wam nie powiedziałam. Jak ja robiłam zakupy, okazało się, że są też takie kupony. Ja mam tutaj jeden, bo drugi wykorzystałam. To jest kupony ten jest na piętnaście złotych, był też taki na dwadzieścia pięć przy zakupach powyżej stu trzydziestu złotych. I można je było wykorzystać właśnie podczas tej promocji, że oprócz tego, że czterdzieści procent można było jeszcze skorzystać z tych kuponów, co mi się bardzo spodobało, że właśnie można do tego skorzystać, że promocje jakby się łączą, bo to jest rzadkość u nas w Polsce. Także oprócz tego, że miałam taniej te produkty, to jeszcze były pomniejszone jakby o wartość tego kuponu i ja za swoje zakupy pierwotnie miałam zapłacić sto trzydzieści osiem złotych, a właśnie z tym kuponem tam wyszło trochę taniej, także sto czternaście chyba jakoś tak.
Mm. Także jeżeli interesują Was ceny konkretne tych produktów, ja nie pamiętam ich teraz, nie mam teraz też tego rachunku, ale ja robiłam posta na blogu z tymi rzeczami, także jeżeli interesują Was konkretne ceny, to, to odsyłam tam. A teraz Wam pokażę kilka rzeczy, na które się zdecydowałam. E, najpierw y, będą to dwa płyny micelarne z L'Oreala. Bardzo je polubiłam i stwierdziłam, że jak jest taka okazja, to się na pewno nie zmarnuje, może leżeć, także e, zrobiłam w ogóle mm, trochę zapasy, jeżeli <laughs> mogę tak to nazwać, zapasy takie e, włosowo, powiedzmy, mm, pielęgnacyjne i przez jakiś czas myślę, że nie będę kupowała, po prostu nic mi nie jest potrzebne, bo tyle tego kupiłam. I Wam pokażę. Kupiłam też taką odżywkę z Elseve, e, L'Oreal, to jest jakaś Fibralogy. Um, odżywka ekspansja gęstości. Włosy pozbawione gęstości. No nie wiem, nie próbowałam jej jeszcze. Spodobało mi się opakowanie. Zobaczyłam, że to jest chyba jakaś nowość. Bardzo ładnie pachnie, bardzo mi się spodobał ten zapach i stwierdziłam, że sobie wypróbuję. No tak jak mówię, też była na przecenie czterdzieści procent, także, także musiałam po prostu wziąć. E, wzięłam też lakier z Taft, to jest ten keratynowy. Ja go mam teraz, bardzo go lubię i stwierdziłam, że też za taką cenę, no zrobię sobie mały zapas, powiedzmy. Nie będę musiała potem już szukać. I z pielęgnacji jeszcze mam tutaj taki krem mousse body wash z Dove. To jest taki żel w musie jakby. Nigdy też tego nie miałam. Stwierdziłam, że wypróbuję, bo cały czas pokazuję Wam ten żel z Nivea. Albo jeden, albo drugi, albo różowy, albo fioletowy. I stwierdziłam, że to jest po prostu nudne i kupiłam sobie po prostu coś nowego. Wypróbuję właśnie taki w musie. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Może dodatkowo jeszcze nawilży, nawilży skórę. Zobaczymy. Nie wiem. Też nie był drogi, kosztował po prostu sześć złotych, także. I tak, i zdecydowanie... Aha. Jeszcze jedna rzecz, zapomniałabym, kupiłam po prostu kolejną odżywkę, jakbym miała mało. Odżywkę do włosów farbowanych, tym razem z Pantene, ale to jest czterysta mililitrów, ogromna pojemność. Ja je ostatnio bardzo polubiłam, w ogóle lubiłam odżywki z Pantene zawsze, także też mówię, na pewno się nie zmarnuje. Fajnie. Cieszę się, bo że właśnie też były na promocji, bo można było kupić je taniej. I zdecydowałam się też na dwa tusze. I tak jak Wam opowiadałam, one są właśnie tutaj zaklejone naklejką, tutaj mają jeszcze ten kod kreskowy, cenę nalepioną. Tak samo ten, także no powiedzmy, że mam pewność, że nie były używane i nie były otwierane. I może najpierw tak, to jest tusz z Max Factora, Masterpiece Max. Ja go kiedyś miałam, pamiętam, że go bardzo lubiłam i stwierdziłam, że wrócę sobie do niego chętnie, bo dawno go nie miałam, przypomnę sobie jaki jest. I drugi tusz to jest Loreal Lash Architect Black Lacquer. On ma być niby taki mega czarny. Ja kiedyś miałam z tej serii cztery D lakiery i pamiętam, że bardzo mi się podobał efekt, chociaż potrzeba było dużo pracy włożyć w to, żeby te rzęsy wyglądały ładnie, żeby je rozczesać, bo strasznie były posklejane. Chociaż efekt był faktycznie wow, te rzęsy wyglądały jak sztuczne, bo było na nich po prostu tyle tuszu i trzeba było naprawdę tyle, tyle czasu poświęcić, żeby je wyczesać ładnie, żeby nie były posklejane, że no... Ale okej, wyglądały ładnie, więc stwierdziłam, że dam mu jeszcze szansę, zobaczę jak się spisze ten i, i nie wiem. Szczoteczka mi się podoba, także jeżeli konsystencja będzie trochę inna, to myślę, że będzie fajny, jak nie, no to zobaczymy. Najwyżej mi się nie spodoba.
Ale to to. Bo w ogóle y, ja uważam, że takie rzeczy właśnie jak mm, produkty z Max Factora, czy nie wiem, z Bourjois albo z L'Oreala, nie ma sensu kupować w normalnych cenach, bo te, te rzeczy są strasznie drogie. Jak na drogeryjne produkty, to ja uważam, że to są zbyt drogie marki, także ja kupuję te rzeczy tylko na takich właśnie promocjach minus czterdzieści do trzydziestu procent, no bo nie ma sensu, mówię, sześćdziesiąt złotych za tusz normalnie, no to to jest moim zdaniem trochę dużo. E, I tak, i to już będzie wszystko z zakupów Superpharmu. Później skusiłam się na kilka rzeczy z Rossmanna, dlatego że właśnie tam była przecena na wszystko, więc mogłam sobie powybierać różne rzeczy. Jeszcze tutaj mi się zapodział produkt, po który w zasadzie poszłam na te wszystkie promocje. To jest właśnie Healthy Mix z Bourjois. Ja kupiłam w kolorze pięćdziesiąt dwa. E, skusiłam się w końcu. Ja uwielbiam mój krem B B, uwielbiam moje inne podkłady, ale stwierdziłam, że ten tak bardzo chciałam wypróbować i tak długo i, i w zasadzie taki miałam plan, że po prostu kupię go, jak będzie promocja w Rossmannie. No i stwierdziłam, że skuszę się. No dobra, sprawdzę jaki jest, zobaczymy. Użyłam go raz i fajny jest. Zadziwił mnie w ogóle, że utrzymał się cały dzień, bo bez żadnych poprawek, po prostu wyglądał idealnie, pięknie. Także ma u mnie wielki plus, ale zobaczymy jak będzie przy dalszych testach. Także to jeszcze to w Superpharmie kupiłam. A z Rossmanna zdecydowałam się na rzeczy, które chciałam kiedyś i nie wiem w zasadzie dlaczego tak długo czekałam, żeby je kupić. To będzie kredka z Max Factora w kolorze zero dziewięćdziesiąt Natural Glaze. To jest właśnie ta kredka taka biała, znaczy nie biała, tylko ona jest takim delikatnie jakby różowym, z delikatnym różowym odcieniem, która świetnie nadaje się na linię wodną, fajnie rozświetla oko. E, także to, to też już pamiętam, że chciałam ją kupić na tamtej wcześniejszej promocji, chyba nie wiem, rok temu czy pół roku temu w Rossmannie. Nie wiem dlaczego nie kupiłam, no ale w końcu się skusiłam. I zdecydowałam się też na kredkę do brwi. To jest kredka do brwi z Maybelline Master Shape w kolorze Deep Brown. Zdecydowałam się po pierwsze dlatego, że ma tutaj szczoteczkę, a denerwuje mnie trochę to, mm, ponieważ najpierw robię brwi cieniem, no to najpierw maluję je cieniem, potem muszę wyciągać z tego pudełeczka po prostu taką małą, maleńką szczoteczkę razem z pędzelkiem i przeczesywać ewentualnie te brwi. Stwierdziłam, że tu mam po prostu wszystko w jednym. Do tego ta kredka, ona jest taka miękka i z tego co widziałam na ręce po prostu nie zrobię sobie nią krzywdy, bo ten kolor nie jest taki intensywny, to nie jest po prostu jak, nie wiem, kredka, prawda, do, do robienia kresek. Tylko ten kolor jest taki fajnie naturalny i delikatny, że można stopniować jakby ten odcień, ale nie zrobię sobie po prostu nim krzywdy i mogę fajnie wyczesać ten produkt. Do tego ona jest jakby, mam wrażenie, trochę taka woskowana, ona jest taka, taka żelowa jakby, nie wiem, jakby po prostu nie jest taka sucha, że jakby te, te, te brwi pojedyncze jeszcze dodatkowo tak mm, utrwala jakby, także bardzo mi się spodobała. Zastanawiałam się też nad tą kredką z L'Oreal, ale tamta była jakaś taka sucha i nie wiem, czy po prostu tester był jakiś strasznie suchy, wysuszony, czy ona naprawdę taka jest. Ale stwierdziłam, że ta może będzie fajniejsza i, i zobaczę w ogóle, jak mi się spisują kredki, bo ja cały czas używałam cienia, także, także zobaczymy. Jestem bardzo zadowolona, bo nie mogę się doczekać, aż będę ją testować. Także to to. I kolejne produkty to tak, nie mogłam, <laughs> nie mogłam wyjść z Rossmanna bez tego tuszu do rzęs. To jest mm, tusz z Lovely Pump Up. Ja go miałam kiedyś. Bardzo go polubiłam. Ten tusz po prostu kosztuje, nie wiem, pięć złotych na takiej promocji. A ponieważ jest taki fajny i nawet długo się mm, u mnie sprawdza o tyle, że nie wysycha zbyt szybko, że ja go naprawdę używam, nie wiem, miesiąc, półtora i nadal jest fajny. Także bardzo mi się to spodobało i do tego fajny efekt daje, także nie mogłam wyjść bez tego tuszu.
E, kupiłam też lakier z Rimmel Pro z tej serii Kate. To jest w kolorze dwieście dwadzieścia siedem New Romance. Nie. New Romantic. I szukałam cały czas jeszcze tego mm, punk rock, jakoś tak. I słuchajcie, zeszłam chyba z pięć Rossmannów i w żadnym nie było tego koloru. Były inne, bardzo ładne. Były też takie, które bardzo przypominają mi moje kolory z Essie. No i stwierdziłam, że no bez sensu, skoro mam tamten, no to nie będę kupowała kolejnych, chociaż były bardzo ładne. I zdecydowałam się na ten. Stwierdziłam, że wypróbuję sobie właśnie tę serię, dlatego że ja kiedyś używałam e, takich lakierów, jeszcze one były w tej starej szacie graficznej, też e, Salon Pro mi się wydaje. I one były świetne. Znaczy ja miałam taki jeden ulubiony swój kolor, taka fuksja. I ja go używałam po prostu non-stop. On fajnie, szybko wysychał. Ja jeszcze wtedy nie używałam w ogóle top coatów, to było kilka lat temu. I strasznie długo się utrzymywały i bardzo szybko wysychały, co mi się bardzo podobało i stwierdziłam, że no muszę w końcu wypróbować te lakiery w tej nowej szacie graficznej. Zobaczę, jak się spisują. Chciałam jeszcze tamten właśnie punk rock, ale nigdzie nie było, także będę musiała kupić go kiedy indziej. Ale to to. I zdecydowałam się też na dwie rzeczy, na dwie pomadki. To są pomadki dla mojej mamy, ale tak mi się bardzo spodobały te kolory, że stwierdziłam, że też Wam pokażę. Jedna to jest z Maybelline, nie, z Max Factora w kolorze siedemset dwadzieścia Scarlet Ghost. To jest taka piękna czerwień, która mi się wydaje, że będzie po prostu pięknie wyglądała, także mam nadzieję, że mamie się spodoba. A druga to jest z Maybelline Hollywood Red pięćset czterdzieści. I to już jest taki, mm, tutaj widzę, że wychodzi bardzo czerwony. To jest taka mm, trochę jakby czerwień, ale z taką maliną. To nie jest taka ostra, żywa, on to nie jest taki ostry, żywy kolor, także myślę, że taki będzie taki zgaszony, o. Będzie bardzo ładnie wyglądał, także mam nadzieję, że się spodobają. Były tańsze, także, także powiem Wam, że to już wszystko. Mam nadzieję, że ten film nie wyszedł za długi. Wydawało mi się, że tych rzeczy jest jakoś tak bardzo dużo. No jest ich dużo, mam wrażenie, no bo gdyby nie ta promocja, to bym naprawdę nic nie kupiła, także no nie wiem. Ja się z Wami żegnam już i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!